Witamy na naszym kanale poświęconym duchowości i modlitwie. Dzisiaj omówimy Psalm trzydziesty dwa, pieśń Dawida, która celebruje błogosławieństwa Bożego Przebaczenia. Psalm ten prowadzi nas przez drogę pokuty i wyznania grzechów, odsłaniając pokój i radość, jakie odnajdujemy, gdy Bóg nam przebacza. Zagłębmy się w słowa tego psalmu, zastanawiając się nad kontekstem, w jakim został napisany i jego głębokim znaczeniem dla naszego życia. Psalm trzydziesty dwa to jeden z psalmów pokutnych Dawida, napisany prawdopodobnie po okresie głębokiej refleksji nad swoimi grzechami i Bożym przebaczeniem. Psalm ten często kojarzony jest z Psalmem pięćdziesiąt jeden, który wyraża skruchę Dawida po grzechu z Batszebą. W Psalmie trzydziestym dwa Dawid celebruje wyzwolenie, które przychodzi wraz z przebaczeniem i duchowym odrodzeniem, które oferuje Bóg. Psalm ten dzieli się na dwie główne części. Pierwsza część opisuje błogosławieństwo przebaczenia i wyznanie grzechów. Druga zaś zawiera rady dotyczące znaczenia zaufania Bogu i podążania Jego drogą. Dawid na podstawie własnego doświadczenia uczy o konieczności przyznania się do swoich błędów i szukania miłosierdzia Bożego. Psalm trzydziesty dwa przypomina nam, że prawdziwe szczęście i pokój przychodzą, gdy wyznajemy nasze grzechy i otrzymujemy Boże przebaczenie. Werset jeden. Błogosławiony ten, któremu odpuszczono występek i którego grzech został zakryty. Dawid rozpoczyna psalm stwierdzeniem, że jest szczęśliwy dla tych, którzy otrzymali przebaczenie Boże. Używa słowa błogosławiony, aby opisać radość i pokój, które towarzyszą przebaczeniu. Werset ten podkreśla Bożą łaskę w przebaczaniu naszych występków i zakrywaniu naszych grzechów. Obraz zakrycia grzechu sugeruje, że Bóg nie tylko przebacza, ale także usuwa plamę grzechu z naszego życia. Opisana tutaj błogość to stan duchowego dobrostanu, który można osiągnąć jedynie dzięki Bożemu przebaczeniu. Jest to przypomnienie, że wyznając swoje grzechy, zostajemy przywróceni do pełnej komunii z Bogiem. Werset dwa. Błogosławiony człowiek, któremu Pan nie poczytuje nieprawości i w którego duchu nie ma podstępu. W tym wersecie Dawid mówi o błogosławieństwie bycia uznanym za sprawiedliwego w oczach Boga. Brak przebiegłości w naszym duchu jest odniesieniem do szczerości i uczciwości. Być błogosławionym oznacza tu być wolnym od ciężaru winy i potępienia. Kiedy Bóg nie poczytuje nam nieprawości, jesteśmy postrzegani jako sprawiedliwi dzięki Jego łasce i miłosierdziu. Werset ten zachęca nas, abyśmy żyli ze szczerym i nieoszukanym sercem. Uczciwość i uczciwość są niezbędne do błogosławionego życia w pokoju z Bogiem. Werset trzy. Gdy milczałem, kości moje zestarzały się od mojego ryku przez cały dzień.
Dawid opisuje wewnętrzną agonię, jaką odczuwał, gdy próbował ukryć swoje grzechy. Milczenie na temat jego występków doprowadziło do cierpień fizycznych i emocjonalnych. Werset ten ukazuje związek pomiędzy naszym stanem duchowym a dobrym samopoczuciem fizycznym. Ciężar niewyznanego grzechu może powodować wielkie udręki i cierpienia. Opis starzenia się kości symbolizuje pogorszenie, które następuje, gdy trzymamy się naszych grzechów zamiast wyznawać je Bogu. Ulga przychodzi, gdy się otwieramy i prosimy o przebaczenie. Werset cztery. Dniem i nocą ciążyła na mnie Twoja ręka, mój nastrój stał się posępny. Dawid dostrzega w swoim życiu Bożą dyscyplinę. Ciężka ręka Boga jest metaforą przekonania Ducha Świętego o grzechu. Boża dyscyplina jest aktem miłości, mającym na celu sprowadzenie nas z powrotem na właściwą ścieżkę. Uczucie suchości reprezentuje duchową oschłość, którą odczuwamy, gdy jesteśmy oddzieleni od Boga. Werset ten przypomina nam, że Boże przekonanie jest wezwaniem do spowiedzi i pokuty. Kiedy odpowiemy na to wezwanie, odnajdziemy duchową odnowę i odnowę. Werset pięć. Wyznałem wam mój grzech i nie ukrywałem swojej winy. Powiedziałem, wyznam Panu moje przestępstwa, a Ty przebaczyłeś niegodziwość mojego grzechu. Dawid dzieli się swoją decyzją wyznania grzechów Bogu. Uznaje, że spowiedź przynosi przebaczenie i wyzwolenie. Spowiedź jest kluczowym krokiem w kierunku otrzymania przebaczenia Bożego. Jest to akt pokory i uznania naszej potrzeby Jego miłosierdzia. Werset ten celebruje natychmiastową odpowiedź Boga na naszą pokutę. Kiedy wyznajemy nasze grzechy, Bóg jako wierny i sprawiedliwy przebaczy nam i oczyści nas od wszelkiej nieprawości. Werset sześć. Dlatego każdy święty będzie się do ciebie modlił w odpowiednim czasie, aby cię znaleźć. Nawet gdy wezmą się wielkie wody, nie dotrą do niego. Dawid zachęca wierzących, aby szukali Boga w modlitwie, zwłaszcza w chwilach potrzeby. Używa obrazu wezbranych wód, aby przedstawić przeciwności losu. Modlitwa jest sposobem na zbliżenie się do Boga i szukanie Jego pomocy. Nawet pośród trudności możemy znaleźć schronienie i ochronę w Jego obecności. Ten werset przypomina nam, że gdy szukamy Boga, On jest dostępny, aby nas usłyszeć i odpowiedzieć. Jego ochrona jest gwarantowana tym, którzy szukają Go szczerym sercem. Werset siedem. Ty jesteś moją kryjówką, strzeżesz mnie od ucisku, przepasujesz mnie radosnymi pieśniami wybawienia. Dawid oświadcza, że Bóg jest jego kryjówką i obrońcą. Bezpieczeństwo i radość znajduje w obecności Boga. Obraz ukrycia sugeruje miejsce schronienia i bezpieczeństwa, w którym jesteśmy chronieni przed burzami życia. Bóg chroni nas od ucisku i otacza swoją miłością.
Werset ten celebruje radość płynącą z Bożego zbawienia. Uwalnia nas od udręki i daje nam pieśń radości i wdzięczności. Psalm trzydzieści dwa uczy nas o znaczeniu spowiedzi i pokuty. Przypomina nam, że prawdziwe szczęście pochodzi z Bożego przebaczenia. Kiedy wyznajemy nasze grzechy, w Jego obecności odnajdujemy pokój, radość i odnowienie. Zawsze powinniśmy szukać Boga szczerym sercem i ufać Jego miłosierdziu i miłości. Odmówmy naszą ostatnią modlitwę. Panie Boże, dziękujemy Ci za Twoje nieskończone miłosierdzie i przebaczenie, które ofiarowujesz wszystkim, którzy pokutują. Pomóż nam rozpoznać nasze grzechy i wyznać je Tobie ze szczerym sercem, obyśmy doświadczyli radości i pokoju, które płyną z Twojego przebaczenia. Prowadź nas swoimi ścieżkami i umacniaj naszą wiarę, abyśmy mogli żyć zgodnie z Twoją wolą. Chroń nas i zachowaj w swojej miłości. W imieniu Jezusa modlimy się. Amen.